Dzisiaj zapraszam do wykonania mulsujących kul. Aby wykonać dzisiejszy eksperyment, będziemy potrzebowali kwasku cytrynowego, sody, oliwki i brokatu kosmetycznego, a na koniec będzie nam potrzebna woda. Kiedy dobrze wymieszamy sodę z kwaskiem cytrynowym oraz oliwką, możemy dosypać według uznania trochę brokatu. Po wymieszaniu wszystkich składników możemy formować mulsujące kule. Gdy kulę mamy już gotową, wrzucamy ją do wody i patrzymy, jak wybucha.